No witajcie wszyscy, tu Gamers Den. Gramy dzisiaj w Gwinta, a w Gwincie zagramy sobie tą samą talią co ostatnio. Spróbujemy jeszcze nią pograć dzisiaj, a od następnego odcinka wrzucimy coś nowego z innej frakcji. Także dzisiaj jeszcze Skellige na całkiem świeżą zdolność. Jak to się nazywa? Gniew Morza? Nie wiem, zaraz <laughs> sprawdzę.
Alcrate!
Jak kiedyś zacznę zapamiętywać wszystkie nazwy, to już będzie dziwne. No, Gniew Morza, dobrze trafiłem. E, dobra, no to co? Co mamy z kluczowych kart? Mamy Dzika Morskiego i mamy Dagura, więc wydaje mi się, że potrzebujemy jeszcze tylko i wyłącznie onej romancji na przykład właśnie. Weźmy, wymieńmy tego typa jeszcze. I w zasadzie to może być początek. No to wystawimy sobie na początek tego.
Tarczą lub na tarczy!
Mistrzyni.
Niech rozbrzmi śpiew stali!
Niech będzie mistrzyni. E, to ja sobie zagram tego.
Uncrate!
Mhm. Przyszczelił. Dwóm losowym po dwa.
Popatrzcie tylko, co też kot przyniósł.
Dobra. No to ja teraz sobie wystawię tego pana.
Wstawaj, nie pierdol!
I od razu go jeszcze wzmocnię. No a w końcu mi go rozwali, to było pewne.
Przeklęci rasiści!
No, ale tak czy siak nie jest źle. Teraz sobie wystawimy dla odmiany tego pana. Grunt to mieć engine.
Czego?
Harmonia.
Zepchnąć małpoludy do morza!
No właśnie, bo gdzieś przeczytałem, że harmonia wraca do swojego dawnego, że tak powiem, brzmienia i chyba faktycznie tak jest. Wśród wszystkich twoich jednostek. A i nie ma o nic o jednym rzędzie, więc rzeczywiście harmonie działają tak, jak działały. Bardzo dobrze. No to ja sobie w takim razie teraz wystawię tą panią.
Tak kończą ci, którzy sprzeciwiają się woli Jarla.
Można i tak. Dlatego ja sobie teraz wystawię tą panią.
Nie pozwolę wam tknąć moich dzieci!
Mhm. Coś się szykuje chyba. Wielki dąb. dwa, cztery, ale pięć jest tylko. To jednego punktu braknie. A nie, w tego mi strzelił. Dobre. Tak też można. No to jeszcze oneiromancją można by coś podziałać, bo w sumie i tak on wróci na rękę, więc czemu nie? Eee, to zagramy sobie Herkię.
Bijcie na alarm!
Dobra. Tu się powoli kończy już możliwość, bo jak dojdzie do dziesięciu, to już dalej się nie będzie boostował. A, i oneiromancja pójdzie w pizdu z Grave'a teraz. Eee, dobra, no to ja kończę. Mamy dwa punkty przewagi. Zaklęcie kompresji, proszę bardzo. Został z dwoma kartami, więc należy się spodziewać dry passa i teraz fajnie by było, gdybym wylosował ten, wiecie co, Eee, obrońcę na rękę, a jak nie, no jest obrońca. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy Morkvarg się przyda w tym momencie za bardzo.
Wymieńmy. Dobra. No tu jest dry pass, wiadomo.
To... to tylko draśnięcie.
No i niestety zaczynamy z tą samą ilością kart, i czyli on ma ostatnie słowo i to jest trochę niepokojące. No ale może z tym obrońcą jakoś damy radę. Co tam mamy? Rejzę, dwie rejzy, dobra. Jest znowu Morkvarg. To już go zostawmy, ok. Oszałamiające uderzenie sobie zostawimy. A wymieńmy. O. Przyjemnie. No to ja sobie zacznę od tego.
Słyszysz?
Dobra jest. Teraz sobie wystawimy tego.
Tędy nie przejdziecie!
Drugie komando. Dobra.
Czekamy na sygnał. Do tego czasu ani drgnij.
No to teraz sobie wystawimy tego.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem!
No dobra. W porządku. Teraz sobie wystawimy obrońcę.
Obetniecie mi ręce, to będę wtedy gryzł!
Mam słabość do rogatych kobiet.
Przeklęci rasiści!
Dobra. No to teraz polecimy tak, Dagurem. Polecimy Dagurem i zużyjemy sobie zdolności przywódcy. No na razie idzie wszystko zgodnie z planem, więc jest w porządku. No ale zobaczymy, jak to się jeszcze potoczy.
Eliren pokazała nam drogę! Za stokrotkę z dolin!
Troszkę się powzmacniali, dobra.
Zachowam sobie twoją czaszkę.
Grajmy tak.
Puchar do miodu jak znalazł.
Geralcik, niestety dwie dziesiątki polecą.
Nienawidzę potań.
I cały nasz plan w pizdu, że tak powiem. E, no dobra, no to dzik morski. No i niestety bez naszego cudownego Morkvarga chyba gówno z tego będzie. A już było tak pięknie. No. Tak mu trochę uwaliłem tych elfich czatowników, ale mimo wszystko to jest dość ich dużo. No i teraz jedyne co mogę zrobić to coś takiego.
Pora nakarmić rekiny!
No ale to jest tylko dwa punkty, więc raczej mi to wygranej nie da. No dokładnie. No kurde, Geralt Igni, no w dupę jeża, kto by się spodziewał.
Egzystencja jest
Chociaż ostatnio chyba coraz częściej nim ludzie grają. W sumie się nie dziwię, bo jest dużo takich deków na boostowanie jednostek. I ta wiewiórka, która wyrzuca e, karty z echem, to też jest w sumie dobra rzecz. Też coraz, coraz częściej widuję. Dobra, jeszcze raz spróbujmy w takim razie.
Północ się ukorzy. Takie jest jej przeznaczenie.
Mhm. Dobrze, no to co my tu mamy? Takie rzeczy. Mamy obrońcę, ale nie mamy ani dzika morskiego, ani sami wiecie kogo. W zasadzie tak można by grać pierwszą rundę. Myślę, że jest spoko.
Hmm, ciekawe.
R i Glair!
No to wystawimy sobie najpierw tego.
Tędy nie przejdziecie!
Albrich, dobra.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
No to teraz tego.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem!
Siewca zarazy. Niech i tak będzie.
On Krejt!
I jeszcze blokadka. A, użył Hochsztaplera, czyli chyba będzie miał Damiena, żeby go drugi raz ewentualnie. A teraz jest pytanie, jeśli dam krwawienie temu krwowie, krowiemu truchu, truchu, to co najpierw się odpali? Krwawienie go zabije, czy najpierw rozwali zdolnością swoją? No zaraz to sprawdzimy, co się będziemy.
Poszli won do swoich bab i dziadków!
A, krwawienie najpierw zadziałało, także spoko. Nawet nie wiedziałem, że da się tym pozbawić truchła, że tak powiem, swojego działania. No nieźle, nieźle.
Strzała w tyłku czy wie, nic mi to.
No zasadniczo już chyba nie ma sensu grać dalej w tej rundzie. Chociaż mamy tak, dwie karty, że, dwie karty, żeby go wyprzedzić. Czy damy radę go wyprzedzić dwoma kartami? Myślę, że szansa jest, no. E, tylko muszę tak, zużyć muszę przymierze stali. To będzie jedna karta.
Obetniecie mi ręce, to będę wtedy gryzł!
Ok, i cztery punkty zostały do zrobienia. No to wystarczy mi wojowniczka.
Spokojna głowa. Zaopiekujemy się twoimi dziadkami.
Świetnie. I teraz obrońcę mogę zawsze błogosławieństwem wyciągnąć, więc nie jest źle. E, natomiast, o właśnie, wyciąg z Gigaskorpiona jest dobry na Damiena, tylko że Damien zapewne będzie miał obstawę w postaci jakiegoś tam obrońcy. E, Drakar, no mamy królewski dekret, więc nie jest źle. Tak czy siak w tej rundzie musimy spasować, więc z tymi kartami, które mamy, możemy spokojnie zrobić dry passa. Wtedy ostatnią rundę zaczynamy oboje z dziesięcioma kartami.
Nie potrzebujemy pomocy obcych.
A, on sobie teraz Damiena wystawił, no też sprytnie. Miał przewagę tych paru kart, więc rzeczywiście może sobie to spokojnie zrobić.
Coś na
Odpalić sobie zdolność przywódcy. No i ma to, no ma to zrobione. Damien spełnił swoje zadanie. No trudno, nic nie poradzisz. Jest oneiromancja. Królewski dekret i osadniczka. W zasadzie osadniczka wchodzi, bo mamy tutaj z zasłoną Herkię, więc to sobie tam fajnie poteguje. Dobre, dobre. Mm. W zasadzie osadniczka dobrze by weszła też w rębacza. Dobra, grajmy tak. Zobaczymy, co on teraz rozkmini.
Ojej, mam coś na zębach?
Spragniona dama. Yy, wiecie co? Potrzebujemy tak. Królewskim dekretem mogę wyciągnąć ee, Dagura, a oneiromancją dzika morskiego, więc w zasadzie to chyba jest wszystko
Jesteśmy bastionem Frei!
wszystko tak, jak być powinno.
Idę po ciebie.
Wyborne, doprawdy wyborne.
No i niestety posypało się. Dobra. No to teraz z czystym sumieniem wyciąg z Gigaskorpiona.
Nigdy nie chybiam.
Skrytobójstwo, no dobra. E, to teraz polecimy chyba... Hmm. Herkia nie bardzo jest, kurde, teraz dobra. Nawet nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek będzie dobra. Polećmy rębaczem.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
Co on tam będzie miał? Następne skrytobójstwo? Nie no, coś co daje statusy zapewne będzie miał teraz. I chyba będzie miał tego sporo. Jak wystawię obrońcę, to prawdopodobnie zajedzie go Vincentem od razu. No zobaczymy. Egan. A, blokadka.
Czasem już mi się nie chce.
No właśnie. No to w takim układzie sobie pojedziemy. No Herkią sobie pojedziemy.
Przysięgam, że pomszczę swego ojca.
No akurat niedobrze trafiła. Ale to się chyba rzadko będzie zdarzało. Pod czaszy będzie trutka, ale na kogo? Na rębacza.
Zamknij oczy, otwórz buzię.
Na Herki. A nie, czyż oczyszczenie. Dobra, teraz dopiero polecą jakieś trutki pewnie albo inne dziadostwo. Eee, dobra, tego gościa sobie wystawimy jeszcze.
Noż cholera!
A, statek przecież mam cały czas jeszcze na ręce, bez sensu, nieużyty. Blokadka na Herkię czy na tego? Na Herkię. Wszystko poblokuje skurczybyk drań. Dobra. Grunt, że już jednego rannego ma, więc... Mhm. Trzy, wrogi, trzy jednostki statu szpiega. Ten się zbustuje jak popieprzony. Teraz. No niestety tego, no któregoś mi zajedzie Vincentem. Eee, dlatego powiedzmy.
Truciciel.
Arszenik czy tojad?
Dobra, no to teraz polecimy błogosławieństwem Przymierze Stali.
Modrą Freja ma nas w opiece. W każdej zbroi znajdzie się szczelina.
No jest i Vincent.
Ach, Rogl i Bled.
No ale jeśli ma drugą trutkę, to będzie musiał to zużyć na Drakkar, nie? Dobra, coś się tutaj zlogowało przez chwilę. Eee, dobra, dekret królewski. Dagur. Gniew morza. Nie jest źle. Zresetuj jednostkę. A, to akurat nie spoko.
Staram się być sprawiedliwy. Imponujące.
No i oneiromancja. Mamy to. Tym razem poszło zgodnie z planem. No. To się przynajmniej raz udało wygrać. Dobra. Jakieś bonusy cuda na kiju. Dobra. No to jedna wygrana, jedna przegrana. Nie jest tak źle. Eee, dobra, będziemy kończyć w takim razie na dzisiaj. Dzięki bardzo za oglądanie. A już niebawem na kanale się pojawi Crusader Kings trzy, także zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany. Zrobimy sobie taki e, najpierw filmik e, z tego, co się zmieniło, z różnic w stosunku do Crusader King dwa. To będzie, podejrzewam, no nie wiem, tak pewnie około godzinki filmik taki, może troszkę krótszy. A potem sobie zrobimy jakąś kampanię. No i zobaczymy jeszcze kim. Dam może wam troszkę też wyboru i sami zdecydujecie, kim by tu zagrać. A na razie tyle. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Na razie, cześć.